Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony AleQ, witam was w ostatnim konkursie drużynowym w sezonie dwa tysiące dwudziestego dwa dwa tysiące dwudziestego trzy. No i nie ma co tutaj, tutaj, tutaj dłużej przedłużać czas na loty, moi drodzy. Na razie mieliśmy pięć drużynówek, trzy padły łapem Austrii, dwie Polski. No i zobaczymy, czy Polska dzisiaj będzie chciała wyrównać sobie z Austrią stan. No, jestem ciekaw. Planica H S dwieście czterdzieści. No i nie ma co tu przedłużać za długo. Niemcy rozpoczynają, a dokładnie Konstantin Schmidt. A może inna nacja tu się obudzi, na przykład reprezentacja Niemiec. No na razie skok niezły, Konstantin Schmidt dwieście dwadzieścia osiem i pół. No i będziemy patrzeć, co tu się wydarzy. dwieście czterdzieści jeden jest rekord na tym obiekcie. No i Niko Kytosaho, Finlandia. No, Finlandia, ładnie to przedstawiało się w pierwszej fazie, ale już druga zepsuta. dwieście dwanaście i na razie drugie miejsce. Radek Rydl. Czesi. No i Radek Rydl, wyjście z progu mogło być lepsze, ale nie ma tragedii. Teraz dobry lot do samego końca i proszę bardzo. Skok na dwieście dwudziesty szósty metr pięćdziesiąty centymetr i miejsce drugie tylko za Niemcami. No to reprezentacja gospodarzy, czyli Słowenia, Domen Prevc. Wielka szansa tutaj dla Słoweńców, żeby u siebie wygrać. No i Domen obejmuje prowadzenie w tym momencie. dwieście trzydzieści dwa i pół. No i zaczyna bardzo obiecująco dla Słowenii. Robert Johansson. To Johansson jakby prze-, przejechał totalnie próg. No ale mimo wszystko sporo osiągnął, dwieście dwadzieścia metrów i miejsce czwarte w tym momencie. No to zostały trzy reprezentacje. Najpierw Japonia z Renem Nikaido, który nie skakał tu za dobrze w Planicy. No ale dzisiaj jest nowy dzień, nowe rozdanie, może dzisiaj się bardziej powiedzie. Na razie widać, że wyjście z progu nie najgorsze. No i skok także niezły, powinno być drugie miejsce, trzecie, dwieście dwadzieścia siedem i pół. Więc niewiele, bo siedem dziesiątych za Niemcami. Czas na Polskę. No i Kamil Stoch, rozpoczynamy z grubego C. Kamil. No i Kamil Stoch, uwaga, ile Kamil Stoch skoczy nam tutaj. Ładnie daleko. Miejsce drugie, dwieście jedenaście i pół nota, pięć punktów za Słowenią. No ale nas to nie interesuje w tym momencie. Michal Hayböck, popatrzmy.
Czy lider reprezentacji Austrii poprowadzi ich również i w tych zawodach do zwycięstwa? No na pewno będzie się starał. Na razie jest drugie miejsce, niewiele, bo dwa i cztery dziesiąte punktu za Słowenią. Więc pierwszą turę mamy za sobą, czas na drugą. Filip Raimund. No Niemcy ładnie na czwartym miejscu, ale trzeba się pilnować, no bo ta skocznia też mówi wszystkim, że nie ma co liczyć na, yy, można powiedzieć, łut szczęścia. dwieście trzydzieści trzy i pół Filipa Raimunda, bardzo dobry skok. No i teraz popatrzmy, jak odpowie Eetu Nousiainen, na razie ósme miejsce, ostatnie z Finlandii. Obla Boga, co to było za wyjście z progu Eetu? No i kiepski skok, chyba tutaj nie, za, nie, nie zanosi się na to, żeby Finlandia się liczyła. Dwieście dziesięć i pół, Niko tylko dwieście dwanaście, no i Filip Sakala, miejsce szóste Czechów. Więc też to tragicznie nie wyglądało w pierwszej y, turze, w drugiej nawet może być lepiej, bo to wyjście z progu daje spore pole do manewru i dwieście trzydzieści dziewięć i pół metra daje prowadzenie reprezentacji Czech, więc przed Niemcami już są. No ten skok naprawdę sporo dał. Anže Lanišek. I Lanišek. Świetnie wyglądało to w pierwszej fazie, druga troszkę zepsuta, ale ostatecznie miejsce drugie, dwieście trzydzieści i pół, jedną dziesiątą za Czechami. Frederik Willumstad. Norwegia na siódmym miejscu, ale tak jak mówiłem, Robert Johansson miał sporo szczęścia, że więcej nie stracił. Na Frederik tutaj w tym skoku pokazuje pazura dwieście czterdzieści dwa i pół metra, moi drodzy. Świetny skok, brawo. Keiichi Sato. No, świetny skok Norwegów, a jak Japończycy, no Keiichi, wyjście z progu takie sobie. No i teraz sporo turbulencji w locie i miejsce piąte, więc tutaj niewielkie straty. Czesi, Słoweńcy, Norwegia, pierwsza trójka. No i zostały dwie nacje, czyli Polska i Kacper Juroszek, no a potem Austria. Oj, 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 Kacper też spóźnione wyjście z progu, oby to nie zachwiało jego skokiem. No zachwiało i to mocno, miejsce szóste spadamy aż. No i został Daniel Czofenik. Jak wytrzyma presję, no to Ale chyba wytrzymał, tak mi się wydaje też, bo skok świetnie prowadzone narty. Matko jedyna, dwieście czterdzieści dwa prowadzenie i to z ogromną przewagą w tym momencie nad Czechami. No po, po, pofolgował sobie Austriak, trzeba sobie powiedzieć. Stefan Laje. No i mamy trzecią turę, piąte miejsce Niemców. No i Stefan Laje też tutaj stara się inaczej lecieć. No i skok niezły. Nie można mu tego odjąć. dwieście trzydzieści trzy i pół, tak jak właśnie miał Konstantin Schmidt. Nie, przepraszam, nie Konstantin Schmidt, tylko Filip Raimund. No i Finowie. Jarkko Mata. No jeżeli ktoś ma tutaj skoczyć z Finów daleko, no to chyba jest to ten właśnie skoczek. Popatrzmy na Jarkko Matę. No lepiej zdecydowanie od, od kolegów. dwieście dwadzieścia siedem i pół, ale to za dużo się raczej tutaj nie zda. František Lejsek. No też można powiedzieć słabsze ogniwo na mamucie. Ale no może się tutaj spisze. No na razie wyjście z progu takie sobie. Mogło być zdecydowanie lepsze. No i skok od razu krótszy. Będą za Niemcami i to ze sporą stratą, bo tylko dwieście dziewiętnaście i pół skoczył. Lovro Kos. Sama sytuacja mi się wydaje. Też tutaj przesadził z tym położeniem się na narty. I krótki skok Słoweńca, dwieście czternaście i pół. No daje dopiero trzecie miejsce w tym momencie za Niemcami i Czechami. No to teraz Norwegia ma szansę. Halvor Egner Granerud dokładnie. Ale Granerud też to wyjście z progu szarpnięte bardzo mocno. Pomimo tego chyba troszkę lepiej. I drugie miejsce właśnie dla Norwegii, tylko za Niemcami. Yukiya Sato. No Japonia wie, że tutaj może stracić, jak tak dalej pójdzie, szansę dzisiaj na podium, więc tu trzeba zacząć powoli szykować jakąś armatę. No i Yukiya Sato robi w świetnym stylu to drugie miejsce, dwieście trzydzieści siedem i pół. Niewiele straty, bo cztery punkty do Niemców tylko. No a my spójrzmy, bo to już nie kto inny jak właśnie Paweł Wąsek. No jeżeli co, ktoś ma odrabiać, to możliwe, że właśnie będzie to Paweł. No ale popatrzmy. No kiepsko to widzę. Miejsce szóste w tym momencie. No i został Herl, dwieście dwadzieścia cztery i pół metra musi skoczyć Jan Herl.
No Jan Herl, popatrzmy, ile skoczy Austriak. No robi swoje. dwieście trzydzieści trzy i pół. Niezłe oceny, no i prowadzenie jest zdecydowane. No punkt stracił na właśnie Lejego, odrobił punkta, ale to jest nic w tym momencie. No i czas na czwartą, ostatnią turę w pierwszej serii. Markus Eisenbichler. Niemcy mają bardzo dobre drugie miejsce. Ale w ostatniej turze mają nie niespodziewanego Markusa Eisenbichlera, który właśnie w ten sposób skacze dwieście dwadzieścia i pół. Niskie oceny, więc noty nawet mu nie pomogą. I czarno to widzę. Antti-Aalto. No, takie dwieście czterdzieści Finom bardzo by teraz pomogło, panie Aalto. Pytanie, czy ty jesteś w stanie tyle skoczyć? No nie, ale dwieście trzydzieści cztery jest. Jest drugie miejsce. Sporo odrobili w tym skoku. No i Roman Koudelka, Czesi na piątym miejscu, ale mają też, można powiedzieć, bardzo mocnego Koudelkę. Pytanie, jak bardzo mocnego na mamucie. No, jest prowadzenie. Roman zrobił swoje. dwieście trzydzieści jeden i pół mają prowadzenie. Niewiele, ale jest czas na Żigę Jelara. Miejsce szóste Słoweńców. Ale to nie jest jeszcze przegrana sprawa, nie zapominajmy, skaczą u siebie. Oni mają to właśnie, ten właśnie plus, że są u siebie, a Žiga Jelar skacze fenomenalnie i dwieście trzydzieści osiem i pół daje w tym momencie prowadzenie. No, na mamucie to szybko idzie odrobić te straty. Christopher Eriksen Sundal. Miejsce czwarte. No on już potrafił wczoraj skoczyć niesamowicie, ale dzisiaj coś tak to wygląda niemrawo. Będzie prowadzenie czy nie będzie? Czwarte miejsce, dwieście dwadzieścia sześć. Straty niewielkie. No i za chwilę może w to wszystko się włączyć jeszcze Japonia z Ryoyu Kobayashim. No i Ryoyu, uwaga, ile Ryoyu tutaj skoczy. On też nie skacze na bardzo dobrym poziomie, ale prowadzenie uda mu się otrzymać dwieście dwadzieścia dziewięć i jest przed Słowenią. Czas na Stefana Hule, dwieście czterdzieści dziewięć i pół na prowadzenie. Oj, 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 Stefanek, chyba nie. No jeszcze krócej. Więc Polska dzisiaj chyba marnie to wygląda. Stefan Kraft, dwieście piętnaście i pół metra potrzebuje na prowadzenie Stefan Kraft.
No i popatrzmy, jak daleko Stefan Kraft nam tu pofrunie. No nie to daleko, ale prowadzenie mają dwieście dwadzieścia siedem metrów, więc prowadzą. Jeszcze nawet od Japo-, Japończykom uciekli o jedną dziesiątą punktu. Więc Austria, Japonia, Słowenia, pierwsza trójka po pierwszej serii. No my będziemy czekać, co się wydarzy w drugiej. No i tu nie ma co mówić dalej. Niemcy rozpoczynają. Na piątym miejscu są. Konstantin Schmidt rozpoczyna drugą serię. No i jestem ciekaw, jak daleko właśnie reprezentant Niemiec z drugiej serii pofrunie. Na razie wygląda to bardzo obiecująco. Dużych strat tam strasznych nie mieli, ale ten skok mógł być dłuższy. dwieście dwadzieścia siedem. No to jak zwykle nie za wysokie. No i czas na Niko Kytosaho. dwieście pięćdziesiąt osiem trzeba skoczyć. No ale Niko Kytosaho też znowu zacznie niezbyt dobrze, jak nie gorzej niż w pierwszej serii. dwieście dwanaście, teraz dwieście dziewiętnaście i pół, miejsce drugie, więc znowu Niemcy im uciekają. Radek Rydl, dwieście dwadzieścia sześć i pół w pierwszej. Ale wierzę, teraz trzeba skoczyć niesamowicie dobrze, jeżeli chce się walczyć o podium. No i Radek Rydl jest bardzo podobnie do Niemców i są na prowadzeniu. dwieście dwadzieścia trzy i pół odrobili tu Niemcy troszkę, ale jeszcze brakuje. Domen Prevc, <clears throat> miejsce trzecie Słowenii. A nie zapominajmy, bo to, że po jego turze prowadzili, więc tutaj spodziewam się bardzo dalekiego skoku w wykonaniu Domena. No i on tak robi. Świetny skok, dwieście trzydzieści osiem i pół. Noty też niesamowicie wysokie i przewaga nad Czechami rośnie. Robert Johansson. Wszystko w nogach Norwegów. Oni wiedzą, że podium się wymyka coraz to bardziej, więc trzeba zacząć skakać powyżej normy. I to robi. Na miejsce drugie wskoczą dzięki temu, więc sporo już sporo, bo to dziesięć ponad punktów nad Czechami teraz mają. No i czas na Rena Nikaido. Cześć. I Japończycy no nie mieli zbyt dużej przewagi nad Słoweńcami, więc ten skok musi być bardzo podobny, jeżeli chcą tu walczyć. I uwaga, Ren Nikaido, świetny skok! dwieście trzydzieści siedem jest prowadzenie, niewiele, ale jest, więc naprawdę wielki szacun. Czas na Kamila Stocha. No Kamil, dwieście czterdzieści. Mile widziane w twoim wykonaniu by było w tym momencie. No, ale jest dwieście trzydzieści ponad, dwieście trzydzieści siedem i pół. Jest miejsce szóste, oczywiście do Niemców tracimy sporo, ale też sporo odrobiliśmy. No i został Michal Hayböck dwieście dwadzieścia cztery, żeby objąć prowadzenie.
No i Michal Hayböck, ile skoczy Hayböck? No robi świetną robotę Hayböck w tym momencie. Wysokie tym bardziej oceny, dwieście trzydzieści osiem metrów. No i chyba tutaj nie pozostawia wielkich nadziei innym reprezentacjom. Filip Raimund, miejsce szóste Niemców. I teraz pytanie, ile Raimund skoczy? To jest dobre wyjście z progu, bardzo dobre i teraz trzeba dobrze poprowadzić ten lot. No i jest nieźle, noty mogą być niższe. Po osiemnaście, osiemnaście i pół, dwieście trzydzieści sześć i pół i jest prowadzenie. Finlandia, Eetu Nousiainen. No raczej tutaj bez szans na to, żeby coś ugrać. No bo nawet Polska z powrotem uciekła im, no ale pytanie, ile Eetu sobie pozwoli skoczyć. Skacze świetnie. dwieście trzydzieści osiem i pół i miejsce drugie oczywiście. Czas na Filipa Sakale. Piąta lokata Czechów. No nie wiem, czy czekają na pewno na ten skok, najbardziej chyba ze, z nacji. No ale Sakala skacze dobrze, ale na miejsce drugie, więc niewiele przegrali, bo to jest trzy i jedna dziesiąta punktu. No ale Sakala przegrał ten pojedynek z Raimundem. Anže Lanišek. No tutaj się porobiło, trzeba bardzo daleko skakać, panie Andrze. No ile ty jesteś w stanie tutaj odpalić, jaką rakietę, no... Zrobił swoje, to trzeba powiedzieć, dwieście trzydzieści dwa i pół. No i przewaga utrzymana nad Niemcami. Teraz Norwegia, Fredrik Villumstad, on miał świetny dwieście czterdzieści dwa i pół w pierwszej. Więc ja podejrzewam, że on się tu może odpalić również na drugą serię. Pytanie, w jakim stopniu? No niezbyt daleko. dwieście trzydzieści trzy i miejsce drugie oczywiście za Słowenią. No nie odrobili za dużo. Teraz Japonia, Keiichi Sato. Oni mają miejsce drugie, ale Keiichi znowu psuje swój skok, znowu swoją próbę psuje, ale teraz chyba jeszcze bardziej. Wtedy miał dwieście trzydzieści i pół, teraz dwieście dziewięć i pół i spadek na piąte miejsce aż. Czas na Kacpra Juroszka. No pod dwieście czterdzieści jakby skoczył, to jeszcze jakąś nadzieję by nam dał, ale chyba takiego skoku nie obejrzymy tutaj. dwieście dwadzieścia jeden jest szóste miejsce, więc za oczywiście Japonią. No i został Daniel Tschofenig, dwieście osiemnaście i pół metra potrzebuje Austriak.
O ile Austriak pociągnie ten skok, to jest dobre pytanie. Świetny skok, dwieście trzydzieści siedem metrów. No i prowadzenie oczywiście ze zdecydowaną przewagą nad resztą stawki, więc no czekamy na kolejne dwie tury. Teraz Stefan Laje. No miejsce czwarte Niemców. Oni tutaj teraz biją się o podium. No tylko pytanie, ile będzie w stanie Stefan Laje tutaj skoczyć. Na razie wygląda to bardzo obiecująco. Jest świetny skok powyżej dwustu czterdziestu. Nie, dwieście trzydzieści osiem i pół. No ale świetny skok. A i Jarkko Mata. Miejsce ósme Finów. Czy jeszcze są w stanie powalczyć między innymi z Polską? Zaraz się to okaże. Jarkko Mata. No i skok dwieście trzydzieści jeden jest na miejscu drugim oczywiście. Czas na Czechów. František Lejsek dwieście czterdzieści cztery. No trzeba niesamowicie dobrze skoczyć. No a tutaj widzę problemy przy wyjściu z progu już się robią. No i skok dwieście, nie wiem czy trzydzieści, nie, dwieście dwadzieścia osiem. Lepiej niż w pierwszej serii, ale miejsce drugie i tracą dystans do Niemców zdecydowanie. Lovro Kos. Jak on skoczy dwieście czternaście i pół znowu, no to Słowenia się załamie, a nie wygląda na to, żeby ten skok miał być daleki. No i krótki, dwieście jedenaście i pół i spadają na trzecie miejsce wręcz. Więc Słowenia odpada z wyścigu chyba jak na razie. No i czas na Graneruda. Teraz ma, mają szansę przejąć drugie miejsce tak naprawdę Norwedzy. I popatrzmy, ile Granerud tutaj skoczy. Ledwo, ledwo, ale czy jest druga lokata, więc Niemcy wielki skok na drugie miejsce zrobili jak na razie. Jak odpowie Japonia i Yukiya Sato? Oj, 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 Sato, tak jak i ten w poprzedniej turze, no psuje swój skok i to jest krótko, bardzo krótko, piąte miejsce, ledwo, ledwo przed Finlandią. Więc my mamy szansę przeskoczyć Finów i właśnie yy, Japończyków. Zobaczmy. Paweł Wąsek, no to wyjście z progu mogło być zdecydowanie lepsze, ale chyba się udało. Miejsce siódme, więc za Finlandią jeszcze jesteśmy. Co tu się dzieje? To jest szok. No i Jan Her dwieście siedem i pół metra potrzebuje. No, ale Jan Her też psuje.
I ląduje na sto pięćdziesiątym czwartym metrze. O matko. Tego się nikt nie spodziewał. Ósme miejsce Austrii. No i to jest chyba przegrany konkurs w tym momencie dla Austrii. Bo Stefan Kraft nie jest w stanie tylu odrobić. No tego się chyba nikt nie spodziewał, że to się stanie. Ale jednak potwierdza się to, że niestety Herl pod koniec sezonu totalnie zgasł. Bynajmniej na mamutach. Stefan Kraft dwieście trzydzieści jeden i pół, ale to jest za mało, żeby móc dzisiaj marzyć o podium, a już o zwycięstwie to nie wspomnę. Stefan Hula. My natomiast mamy szansę tutaj wyprzedzić Austrię. Teraz trzeba tylko skoczyć swoje, a Stefan Hula chyba to robi. Tak jest, Stefan Hula, brawo. dwieście trzydzieści cztery i pół. No i będziemy czekać, bo może przeskoczymy jeszcze Finlandię, bo tam strat dużych nie ma. No i Japonia jest jeszcze przecież po drodze. No zobaczmy, jak tutaj Antti-Aalto. No Finowie teraz są w dobrym miejscu, ale ten skok jest za krótki i miejsce drugie, więc za Polską. No Polska już na szóstym miejscu, a zaraz jeżeli Ryoyu nie skoczy, mogą być na piątym. To już będzie coś. Popatrzmy, co zrobi Ryoyu. Moim zdaniem zbyt wcześnie wyszedł z progu, ale to nie powinno mu chyba przeszkodzić w oddaniu dalekiego skoku. dwieście trzydzieści sześć i pół. No i czas na walkę o podium. Žiga Jelar, moi drodzy. No Słoweńcy u siebie skaczą, więc no wypadałoby, wypadałoby, żeby to podium mieli, ale czy będzie? No na razie Žiga Jelar dwieście trzydzieści jeden, więc to nie był skok marzeń. Na Roman Koudelka on to powinien ze spokojem skoczyć, choć w pierwszej serii dwieście trzydzieści jeden i pół. No ale wiemy, że on na finały to potrafi się naprawdę mocno skupić. Choć jest! Czesi na podium na pewno, dwieście trzydzieści pięć. No i teraz batalia o Wiktorię. Christopher Eriksen Sundal. Kulę kryształową już ma. No czy dzisiaj wygra? Z kolegami? Chyba nie. Ten skok popsuty chyba mocno. Mocno spóźniony i krótko. Więc Czesi i Słoweńcy na podium ostatecznie. pięć dziesiątych punktu, pół punkta przed Norwegią. Na Markus, on nie może tego zepsuć. Taka szansa jest raz na rok. No, wyjście z progu mocno spóźnione. Teraz pytanie, ile? No, wszystko na styk i przegrali to. Przegrali to Niemcy. Nie wierzę, z Czechami. jeden i dwie dziesiąte punktu. Czesi dzisiaj najlepsi.
Przed Niemcami i Słowenią. Dalej Norwegia, Japonia, Polska, Finlandia i Austria. Po katastrofalnym skoku Jana Herla w drugiej serii spadła na ostatnie miejsce. No takiego scenariusza tego konkursu bym se na pewno nie wyśmił, ale no tak to wygląda. Moi drodzy, czas spojrzeć na klasyfikację generalną Pucharu Narodów. No tutaj Austria póki co prowadzi o sto punktów przed Polską. No ale wiemy, że jeszcze te punkty z Pucharu Świata będą dawały sporo, no ale tam Austria no ma całą plejadę swoich skoczków, więc tak naprawdę tu chodziło o drużynówkę, żeby tutaj być jak najwyżej. Polska na drugim miejscu tysiąc sześćset, Japonia na razie na miejscu trzecim tysiąc pięćset, Norwegia i Słowenia po tysiąc czterysta pięćdziesiąt, tysiąc trzysta Czesi, Finlandia i Niemcy po dziewięćset. Moi drodzy, ja dziękuję wam za uwagę w tym momencie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie do ocenie. No i żegnam się z wami. Do zobaczenia jutro w ostatnim konkursie z tego sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego w skokach narciarskich. Trzymajcie się. Na razie, pa pa. No i hej!